Dzień dobry, serdecznie witam. Zastanawiałem się ostatnio, czy warto zrobić program na temat pożarów instalacji fotowoltaicznych. Nie chcę nikogo straszyć, ale po ostatniej mojej przygodzie ze złączką M C cztery pomyślałem, że ten temat jest dość ważny dla nas wszystkich. Obowiązuje prawo, jeżeli chcemy mieć instalację o mocy większej niż sześć i pół kilowata, to musimy projekt uzgodnić z rzeczoznawcą do spraw zabezpieczeń przeciwpożarowych. Skąd się wzięło sześć i pół kilowata? Nie wiem, być może chodzi o osiem amper, które płyną przez przewody solarne. Pożar instalacji fotowoltaicznej występuje wtedy, kiedy albo przewody nam się zewrą, nastąpi zwarcie, albo wtedy, kiedy nastąpi rozłączenie się wtyczki albo pęknięcie przewodu i następuje łuk elektryczny. Ten łuk elektryczny ma tyle energii, że może zapalić znajdujący się w pobliżu moduł fotowoltaiczny, który najczęściej ma plastikowe dno i pali się ten plastik. Jak widzimy, straż pożarna nie ma problemu z gaszeniem fotowoltaiki. Robią to przy pomocy zwykłej wody. Często też od tego plastiku zapala się dach, ale pożar takiej instalacji się nie rozprzestrzenia. Na rynku znajdują się też moduły fotowoltaiczne, które zamiast plastiku mają od strony drugiej szkło, bifacjal. One oprócz tego, że dają nam energię z obu stron, również chronią nas przed ewentualnym pożarem. Najważniejsze jest to, żeby przewody prądu stałego, w których płynie duży prąd, były dobrze odizolowane oraz żeby wtyczki M C cztery były dobrze wykonane i wzajemnie pasowały do siebie, były tych samych producentów. Serdecznie dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejny odcinek. Do usłyszenia.